Witaj w trzecim dniu mini wyzwania automasaż twarzy dla zabieganych. Dzisiaj będziemy rozluźniać mięsień szeroki szyi, który znajduje się na przednio-bocznej powierzchni szyi. Dlaczego w tym wyzwaniu zajmujemy się szyją? Jaki związek ma ten mięsień z wyglądem twarzy? Okazuje się, że całkiem spory i zaraz Ci to wyjaśnię, dlatego zanim przejdziemy do części praktycznej, w której pokażę Ci technikę automasażu, zajmiemy się teraz częścią teoretyczną, czyli podstawami anatomii. Żebyś mogła lub mógł lepiej zrozumieć sens ćwiczenia, które zaraz Ci pokażę, wcześniej przekażę Ci kilka najważniejszych informacji o mięśniu szerokim szyi. Mięsień szeroki szyi zaznaczony jest na tym obrazku czerwonym kolorem. Jest to mięsień, który w tym momencie ja chwytam palcami i pracę tego mięśnia za chwilkę będziesz mogła, mógł zaobserwować, gdy pociągnę kąciki ust do dołu. Możesz to samo zrobić u siebie, wtedy Twój mięsień szeroki szyi zapracuje. Mięsień szeroki szyi położony jest powierzchownie na przednio-bocznej powierzchni szyi. Znajduje się w tkance podskórnej, czyli jest częścią powięzi powierzchownej. Rozpoczyna się poniżej obojczyka na poziomie drugiego, trzeciego żebra. Następnie idzie przednio-boczną powierzchnią szyi w górę i jego przyczep końcowy znajduje się w okolicy kącika ust. Mięsień szeroki szyi wtapia się, łączy się z innymi mięśniami, mianowicie z mięśniem obniżaczem kąta ust i z mięśniem obniżaczem wargi dolnej. Ten mięsień łączy się też z innymi tkankami, na przykład z boku z powięzią przyuszniczą oraz żwaczową, ale tego tematu na tym wyzwaniu nie będziemy rozwijać. Gdy mięsień szeroki szyi zapracuje, czyli gdy się skurczy, to pociąga kąty ust do dołu i bocznie. Dzięki pracy tego mięśnia możliwe jest więc zrobienie takiej miny. Gdy mięsień szeroki szyi stale jest napięty i przykurczony, to pociąga w dół te tkanki, do których się przyczepia.
Przypominam, że mięsień szeroki szyi przyczepia się tutaj w okolicy kącików ust, więc jeżeli ten mięsień szeroki szyi jest stale przykurczony, to on stale pociąga za kąciki ust. I takie osoby z przykurczonym mięśniem szerokim szyi mogą mieć opadające kąciki ust. Przykurczony i napięty mięsień szeroki szyi może również w dół pociągać inne tkanki. Może pociągać w dół tkanki policzków, wtedy tworzą się chomiki. Może pogłębiać zmarszczkę marionetki, czyli taką zmarszczkę ciągnącą się od kącików ust w dół. Może również pogłębiać bruzdę nosowo-wargową. Jeżeli mięsień szeroki szyi jest napięty i przykurczony, to na przednio-bocznej powierzchni szyi tworzą się takie poziome zmarszczki, co niekorzystnie może wpływać na wygląd tej okolicy szyi. Gdy ten mięsień jest napięty, to można w nim też wyczuć różnego rodzaju stwardnienia, zgrubienia. Takie tkanki są wtedy mniej elastyczne i mniej jędrne. Napięcia, które występują na przednio-bocznej powierzchni szyi, mogą również zaburzać prawidłową cyrkulację krwi i limfy w obrębie szyi i w obrębie głowy. I skutkiem tego może być nieprawidłowe ukrwienie, dożywienie i dotlenienie tkanek znajdujących się na szyi i na głowie oraz mogą też występować obrzęki w obszarze szyi i w obszarze głowy. Skończyliśmy wprowadzenie teoretyczne, więc przechodzimy do części praktycznej. Pokażę Ci teraz dwie proste techniki automasażu, dzięki którym będziesz mógł rozluźnić mięsień szeroki szyi i w taki sposób będziesz mogła, mógł pozytywnie wpłynąć na zdrowie i na wygląd tkanek, które znajdują się nie tylko na szyi, ale również na twarzy. Ćwiczenie pierwsze. Chwyć palcami fałd skórno-mięśniowy na mięśniu szerokim szyi i delikatnie ściśnij. I wykonuj takie ugniatanie na całym mięśniu szerokim szyi. Ugniataj ten mięsień zarówno na dole, jak i na środku, na górze. Poprzez to ugniatanie zmiękczamy ten mięsień, rozluźniamy go, uelastyczniamy, stymulujemy fibroblasty do produkcji kolagenu, czyli ujędrniamy tkanki znajdujące się na szyi.
Jeżeli jesteś osobą, która ma nadczynność tarczycy, to nie wykonuj tego masażu na przedniej powierzchni szyi, tam gdzie znajduje się tarczyca, ponieważ nie chcemy poprzez automasaż stymulować tej tarczycy i zwiększać jej czynności. Możesz natomiast wykonywać ten automasaż po bokach tarczycy, nie dotykając samej tarczycy, czyli na przedniobocznej powierzchni szyi. Jeśli podczas wykonywania tej techniki zauważysz, że Twoja skóra jest bardziej zaróżowiona, oznacza to, że tkanki są teraz bardziej ukrwione, lepiej ukrwione, lepiej dożywione i lepiej dotlenione. Wykonuj tę technikę automasażu przez kilka minut, tak aż poczujesz, że Twój mięsień szeroki szyi rozluźnił się. Jakie korzyści możemy odnieść, praktykując regularnie prezentowane w tym filmiku techniki automasażu? Wymienię tylko najważniejsze. Przede wszystkim rozluźniając mięsień szeroki szyi sprawiamy, że w mniejszym stopniu ciągnie on za tkanki znajdujące się na twarzy. Po drugie, rozluźnienie tego mięśnia może wyraźnie zmniejszyć zmarszczki, które znajdują się na przednio-bocznej powierzchni szyi. Po trzecie, poprzez masaż tego mięśnia stymulujemy fibroblasty do produkcji kolagenu, czyli ujędrniamy tkanki znajdujące się na przedniobocznej powierzchni szyi. Rozluźniając ten mięsień, odciążamy też naczynia krwionośne, czyli więcej krwi z tlenem i z substancjami odżywczymi trafia nie tylko do tkanek znajdujących się na szyi, ale również do tkanek znajdujących się na głowie. Odciążając naczynia limfatyczne, odciążając węzły chłonne, które znajdują się na szyi, poprawiamy też przepływ limfy przez obszar szyi, a także obszar twarzy, więc zmniejszamy zastoje limfatyczne. Jeżeli chcesz nauczyć się więcej technik estetycznego, głębokiego automasażu twarzy, szyi i dekoltu, to zapraszam Cię do wzięcia udziału w kursie online Automasaż i fitness twarzy zamiast medycyny estetycznej.